Ta piosenka ma dużo wyświetleń, ale jestem ciekawa, czy ta piosenka pozwoliła ci się zabezpieczyć na przykład finansowo na całe życie. Bo wiesz, niektórym się wydaje, szczególnie osobom, które nie są w branży, że jeżeli coś ma miliony wyświetleń, to przynosi kokosy.
Tak. To ja mam miliony na koncie.
Dokładnie.
Tak, nie, wiesz co? Ta piosenka na pewno pozwoliła mi, że mogę żyć z tego, co kocham.
Mhm.
Dzięki tej piosence spełniłam swoje marzenia o byciu piosenkarką, o śpiewaniu. Oczywiście dzięki tej piosence też, dzięki pieniążkom, które zarobiłam na tej piosence, a właściwie koncertom, które grałam na popularności tej piosenki, mogłam kupić sobie dom, w sensie dostałam kredyt, nie kupiłam za gotówkę, ale miałam zdolność kredytową i wpłaciłam dosyć, no to powiedzmy miałam dobrą wpłatę własną i mogłam spełniać, mogłam po prostu sobie żyć komfortowo, wygodnie. Nie były to luksusowe samochody i wiesz, helikoptery, ale mogłam po prostu sobie godnie, spokojnie żyć, tak?